Dobra, lecimy dalej. Wiecie co, ja bym zaryzykował i bym to zbudował. Tylko że już na nic mnie nie będzie stać, już w ogóle rekrutacja jednostek będzie trwała dwa tygodnie. O tak mało złota będzie. Czy, czy ja tu widzę skrzydła anioła? Nie, to jest żart. To jest żart. No, nie no, już, już, już wygraliśmy grę. No to już tak, no to już powiem szczerze, już, wygra, już wygraliśmy tą grę. W ogóle nie strzeżone skrzydła anioła. Teraz tylko to jakoś mądrze wykorzystać. Jeszcze tak dostać tą portal, to byłoby świetnie. Co to jest? Dobra. A tutaj coś wygląda, jakby tutaj, to wygląda, jakby tutaj coś mogło być. Szybciej się tam ruszać, no. Czy ja jestem? Nie, tutaj wygląda jakby... Tu jest różowy. W drugim odcinku przeciwnik na samym początku. No to chyba się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Znaczy w drugim odcinku z danego zamku, z jakiegoś tam zamku. Wycofał się panie do zamku. Tak. Dobra, tego, tego to tam jeżdżymy. Czemu tak dużo strat? Mamy tu gdzieś tego? Nie mamy. Resurrection mamy, słabo rzućmy. Czekajcie, tego nie, tego to musimy wykluczyć na samym początku. dziewięć na sto, dobra, tylko to byłoby dobrze, jakbyśmy tą wykluczyli z gry. Okej, teraz ty podlecisz tu. Ty podlecisz tu. Okej, ty jedziesz tutaj, to chyba nie powinna być prosta strzałka. Dobra, w dupie z tymi, tymi tutaj to się odbuduje. Tylko tych się trochę obawiam. Tych się trochę cykam.
A no to już właśnie wygraliśmy. Myślałem, że to bez strat. Myślałem, że to natychmiast pokona. Kurde, to będzie szybsze, tak. Kurde, błąd. Ile strat? dziewięć, jeden, jeden, cztery. No dobra, walić. Ale tutaj to pewnie ma tysiąc tych, nie wiem czego. Dobra, zakładamy to. Zakładamy to, żeby mieć jakąkolwiek obronę. I... O, to można założyć. No, a bo to, to do wiedzy to jest, dobra. dziesięć wiedzy. Tylko ja to przerwnę srogo. pięć sułtańskich infrytów. No aż takich strat nie chcę. Ma taktykę. Slow. Dobra, gdzie to można wlecieć? sześć. Co tam się dzieje? Skrzeszamy. Bez strat. Ping wyeliminowany na samym początku gry. Mam nadzieję, że to jest tam portal. I nie ma tam portalu, bo po co miałby tu być tam portal? Zresztą masz tam jakąś, tam masz tę ekspercką nawet wiedzę. Mądrość. Dobra, nauczyła się tego. Dobra, tą zmieniamy. Nie no, ja jestem farciarzem roku. Za pierwsze podejście tam portal. Dobra. Tutaj? Już nie. Kurde, błąd. Mogę zostać w zamku. A jeszcze na południu mamy fioletowego, to też możemy tam go szybko wykluczyć z gry. Ile masz? dwanaście. Tam portal chyba dwanaście kosztuje. Dobra, wracam się do, Brim, do Brimstone. Rekrutujemy, oczywiście nie zrekrutujemy wszystkiego za pierwsze podejście, bo po co? Więc w dziesięć minut możemy wyeliminować dwóch przeciwników i to już w drugim odcinku z Inferno. Przy czym dostałem spore ułatwienie od gry. Teraz tutaj kompy będą się ruszać dwanaście godzin.
Dobra, nie zatrzymujemy się. dziesięć tych, tylko pytanie, to są chyba, to są te chyba te sułtańskie już. Teraz tylko pytanie, czy fioletowy się wróci do zamku? Jak tak, no to kurde przypał. Nie wrócił się. dziesięć, dziesięć, dobra, to... Nie, on ma sułtańskie. Dobra, powinniśmy to porobić. Wy se chyba kurde ze mnie nie robicie. Co skandaliczne straty. Ja powinienem być szybszy. Nie, on będzie szybszy. Zobaczmy. Nie, dobra, jestem szybszy. Dobra, czy ten do mnie doleci? A, bo dobra. Nie, nie pow- nikt nie powinien dolecieć. Bardziej bym się obawiał tych tutaj wieżyczek. To jest żart. To jest, mam nadzieję, że to jest kurde żart. O, to jest żart. Ta gra to jest żart. Miałem szczęście, to teraz mu będą dawać szczęście. Dobra, wlatujemy. Wskrzeszamy. Wskrzeszamy tego. Wlatujemy na pełnej. O ty, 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 zapomniałem, że tutaj jeszcze jest. jeden, pięć, dobra. Perska, tak. Wbijamy tutaj. E, to. Zostajemy, aby odnowić manę. I teraz pytanie, co zrobi fioletowy. Czy on się wróci, czy będzie, czy jednak się okaże, że ma gdzie indziej zamek. No szybciej się tam ruszać, Jezus Maria. Stracił zamek, teraz będzie się ruszać dwanaście godzin. czternaście. Dobra. Rekrutujemy tutaj jakiegoś jełopa. O, o dobra, chochliki ma. Teraz będzie miał chowańce, dajesz mi to tutaj. Mięso armatnie. Bierzemy to. Dobra. Wbijamy. Czekajcie. To i to gdzie on musi jeszcze mieć bohatera? Chyba że to nie wyświetla bohaterów. To chyba nie wyświetla bohaterów, a to... A to ma na zaawansowanym. Fioletowe jest tu. Dobra.
Czekaj, to ma tutaj osiem tysięcy złota dziennie, ale będę miał dwukrotnie, dwa razy więcej jednostek. Mam dwa inferna. Tak, teraz fioletowy będzie się ruszał. To szybko, szybko się ruszył. Ej, dobra. Co on tu ma? Jeszcze dobra. Wykluczamy go z gry. To jest żart. To jest żart. Czekajcie, kto będzie szybszy? Ja powinienem być szybszy. Dobra, tak będzie. Slow. Trzeba tych wykluczyć z gry, ale z anioły to mogą sporo strat porobić. Kurde, co ja tak mało atakuję? Ile ma obrony? Nie widzę, bo ten pasek tutaj mi zasłania. Okej, ty się wracasz. Można zrobić coś takiego. Jak to dwóch naraz nie zaatakował? Oszukane. Świetnie, teraz będzie pięćdziesiąt milionów wskrzeszeń. Będę teraz muszę pięćdziesiąt milionów razy wskrzeszać. Kogo wskrzesić? Tego, tego dwadzieścia trzy, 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 trzynaście! Ty powstrzymasz kontratak. cztery, osiem, szesnaście dobijamy. O, obijamy tego. G. O. No co za żart. Blindujemy. Ile? O. Kolejnego. trzy, osiem, czterdzieści cztery. Dobijamy. Bez strat. Ekspercka magia powietrza wyeliminowany. Wzmacniamy obronę. Już dwóch przeciwników wyeliminowanych jest bardzo dobrze.
Dobra, przejmujemy tą, tę klat, tą klatkę. Mhm. Patrzcie, możemy tutaj zbudować nie, pałac demonów. Już trzeci miesiąc, tylko błagam, żeby nie było plag. Zaraz będzie nowy miesiąc. Jak będą plagi, to nie będę, to nie będę zadowolony. Borówek chyba. Okej, wracamy się tutaj. Oczywiście nie, nie, oczywiście nie na wszystko mnie stać, bo po co by miało mnie stać? No będę musiał wszystkie kamienie, drewna wywalić, żebym ja w ogóle, mógł w ogóle zrekrutować jednostki. Dobra. Ile taka wymiana kosztuje? pięćdziesiąt osiem, to jest trochę nieopłacalne. Tu. Dobra, wracamy się. Brimstone. osiem diabłów, tylko szkoda, że nie ulepszonych. Zostało teraz tylko pięciu przeciwników. W pobliżu gdzieś muszą być następni. O, dobra. Myślałem, że mi się komputer zawiesił. Właśnie, głowa mnie boli. No ale trudno. Tego się zajmę po nagraniu. Znów pewien nagram czterdziestogodzinny materiał, który, znaczy jaki czterdziestogodzinny materiał, który potnę na trzy części. Bo już tak teraz zaczynam robić w, w, w nagraniach z Heroesów. Heroes? No z tej gry tutaj. Nagrywam godzinny odcinek, przeważnie i tnę na, i tnę na trzy części. Albo na cztery.
Hej. Sto, ale to będzie... Ora, to mogę porobić. Nawet uciekają ode mnie. pięćdziesiąt tadzików, na pewno. Czekajcie, sto tych. To by chyba dało radę pokonać. Więc czekajcie, bo tu jest tak dobry artefakt, kogo muszę wziąć. sto trzydzieści, dobra, slowujemy. No i się wró- widzimy się, jak ukończę tą bitwę. Dobra. Bez strat oczywiście trochę wskrzeszania było. Ofens, dobra, ofensa, ofens idziemy. Zaawansowana, tak. Trochę strat było, musiało i oczywiście wskrzeszanie było. Sporo wskrzeszania było, ale trudno. Ale mamy artefakt plus sześć do wszystkiego. Dobra, to. Się pospływamy i teraz tu. Dobra. Teraz tych wjeżdżamy, rozwalamy. Na pełnej wbijamy w puste. Ale z tym to nawet nie chcę walczyć. O! Patrzcie. Plus dwa do wszystkiego z tych statystyk tutaj. No przecież to jest raj. Cztery mogę tutaj zdobyć do wszystkiego. W pobliżu. No przecież to jest raj. Jak, jak, jak dalej się będą długo ruszać, to będę wycinał. To będę wycinał każdy ruch w montażu.
Dobra, czterdzieści to powinno być. O, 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 to bierę. To bierę. To jest dwadzieścia czterdzieści dziewięć, to powinien to porobić. Odwiedziłem? Tak, to odwiedziłem. Czekajcie, mam to założone. Resurrection. A czekajcie, mam to myślenie slowa. Mam, dobra. Straci trzydzieści pięć swojej mocy przeciwnik. No przecież to jest genialne. Dobra, już. Co tutaj jest? U, dobra. Wbijamy się tutaj. A oczywiście nie wiadomo, czy mam nadzieję, że tam tylko nie ma arcydiabłów. Nie ma, dobra. Powinien być szybszy, slowujemy. Okej, tak, tak, dobra. Dobra, bez strat. Tutaj, teraz tutaj się wbijamy. Patrzcie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia. To przecież jest niemożliwe. Znaczy, no jest możliwe, ale... Nieważne. Trzy biblioteki przy siebie. Obok siebie. No to... Przecież to jest raj. No szybciej się tam ruszać! Kurde. Idę po herbatę. Nie, na... dobra. Kończę turę. Idę po herbatę. A na szczęście mam już gotową. Gdzie jest zamek? Logiczno. O, tu jest brązowy, on ma aż czterech bohaterów. A zamek jest tutaj. Tylko czekajcie, czy tutaj na południu nie ma fiolet, tutaj nie ma. Jest jasno niebieski. To jest chyba portal? Portal, dajcie kurde zamek! Nie, to też jest w ogóle niestrzeżone całkowicie. Ulepszam, mamy arcydiabły. Dobra, idę po herbatę. Jeszcze się tam ruszają! Niemożliwe! Bo tam byłem chyba z dwadzieścia sekund. Nalać sobie herbaty.
Czy się jeszcze ruszali? Nie no, ja w, ja w to nie, ja, nie, ja w to nie wierzę. To jest żart. Nie, dobra. Oj, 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 solujemy. Dobra, bez strat bierzemy zamasowana magia wody. Znaczy ziemi, znaczy ognia. Bierzemy. Też, dobra, za dziesięć gemów, w dupie mam te gemy. Nie, ja w to nie wierzę, czy to jest trzecie inferno. To będzie już taki zysk. Trzykrotny przyrost jednostek mogę mieć. Sześć diabłów w jednym tygodniu. Przecież ja tu porobię wszystkich zamkniętymi oczami. Oczywiście na tej mapie. Zimna trochę. Ale dobra, przeboleję ten fakt. Dobra, przejmujemy to. Tawernę, dobra. Gdzie? Mam najsilniejszą armię, dwadzieścia jeden procent. Bym się obawiał, co on ma ten zielony. Przypomnę, że ona gram na osiemdziesiąt procent. Widzicie? osiemdziesiąt procent na piątku gram. On ma taką chorą, ma takie chore statystyki. A to ile... Czekajcie. To jeden rekrutuje, to będzie już trzy rekrutowało, dobra. Jeszcze tutaj zrekrutujemy jednostki. Nie, tego zielonego to już trzeba wyeliminować jak najszybciej. To jest niemożliwe, jak on ma armię. Znaczy, może on, nie wiem, może nie ma jakiejś mocnej armii, ale on ma tak, takie statystyki. On musi mieć, mieć tego anielskiego sojuszu. Ma albo większość artefaktów potrzebnych do złożenia go. I tu powinien być najprawdopodobniej jasno-niebieski.
O, dobra. O, dawać mi to. Dawać mi tą tarczę. I gdzie jest to? Cholera jasno nie jest tu. A tu jest niebieski, dobra, lecimy na niebieskiego. Najpierw niebieski, potem jasno niebieski. Później brązowy. I później nie wiadomo. Te słuchawki są wyprodukowane, znaczy yy, mikrofon. To pierwszy raz przeczytałem, że to jest wyprodukowane w Chinach. Dobrze, że kupiłem ponad rok temu. Bo tak to bym się bał. Nie no, to w ogóle nie stworzony zamek. Ja pier... Czasami te straty mnie przerażają. Dobra, ile ten lightning? Lightning, tylko pięć jednostek, dobra. To to do, do obrony podczas obrony zamku. Dobrze. I teraz pytanie, co zrobi niebieski? Czy będzie chciał odbić ten zamek? No raczej niebieski będzie musiał odbić ten zamek, bo ma brązowy, no to ten nie wiem, co on tam robi pod koniec. Bo tak ciągle stoi. Dobra, gdzie są jego bohaterowie? Ja się pytam. Jeden jest tu, on ma jeszcze jeden zamek. No. Jeszcze jeden zamek ma. Jeszcze czekajcie. Mogę się przecież wrócić po jed... Przecież mogę to się wrócić się po jednostki. Ile to kosztuje? tysiąc czterysta powaliło. No ale mnie nie stać. Dobra. Ulepszamy. dwanaście arcydiabłów, trzydzieści dziewięć sułtańskich infrytów. Demon Gate, dobra. A, bo to jeszcze, jeszcze tutaj ma do rekrutacji. Dobra, oddamy trochę drewna, trochę kamienia, trochę wszystkiego. Dobra, spędzę tę jedną turę. A później jedziemy dobić niebieskiego.